Chyba już jesteśmy. Startujemy, mili Państwo. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie na Dniu Otwartym Instytutu Nauk o Zarządzaniu i Jakości. Jest to już kolejna edycja Dni Otwartych na naszej uczelni. Niestety jest to druga edycja, która odbywa się już w warunkach zdalnych, w warunkach takich, które uniemożliwiają nam bezpośredni kontakt, uniemożliwiają nam wspólne zbicie piątki, bezpośrednie zadanie pytania, czy w ogóle taką rozmowę. Niemniej jednak jestem głęboko przekonany, że pomimo tych wszystkich obostrzeń i niedogodności jesteśmy w stanie zainteresować Was, mili licealiści, mili uczniowie techników, naszą ofertą studiów. Aby też tak się stało, na dzisiaj przygotowaliśmy dla Was szereg, mam nadzieję, ciekawych i interesujących inicjatyw. Poza tą, która jest obecnie, która właśnie wystartowała. O dziesiątej zapraszamy Was na trzydziestominutowe webinarium Gotowi do pracy, które poprowadzi Dominik Cudny z zaprzyjaźnionej Fundacji Zwolnieni z Teorii. O godzinie jedenastej odbędzie się bardzo interesujący wykład doktora Marcina Chrząścika, który jest naszym prodziekanem do spraw studenckich. Doktor Marcin Chrząścik opowie nam o technikach manipulacji oraz produkcji efektów specjalnych w firmie, w filmie reklamowym. A o jedenastej, o, przepraszam, a o trzynastej, jak to mówi Tomasz Hajto, taką naszą truskawką na torcie będzie wywiad z naszym studentem Adamem Ludwickim, który jest jednocześnie członkiem klubu motocyklowego Steel Roses i właśnie Adam opowie nam o tym, jak funkcjonują takie kluby i o historii marki Harley Davidson. W tej pierwszej części chciałbym Was, mili Państwo, bardzo serdecznie przywitać w następującym składzie. Jest z nami pan doktor Adam Marcysiak, wykładowca na logistyce, jednocześnie opiekun Koła Naukowego Logistyków. Witamy pana doktora.
Dzień dobry.
Jest z nami magister Maryla Karczewska-Czapska, która jest wykładowcą na zarządzaniu, a jednocześnie jest specjalistką w pozyskiwaniu różnego rodzaju projektów, dzięki którym studenci mogą odbywać płatne staże w różnych firmach i instytucjach. I musimy tutaj na samym początku podkreślić, że te staże są naprawdę dobrze płatne i, dla, i czasami stanowią również konkurencję dla naszych wynagrodzeń, prawda? Witamy również panią doktor Olę Barejewa-Wryszuk, która jest również wykładowcą na logistyce, a także takim swoistym aniołem stróżem dla osób, które przyjeżdżają do nas na Erasmusa w ramach Erasmus plus oraz osób, które wyjeżdżają od nas na zagraniczne uczelnie. Jest z nami również brać studencka, jest z nami Amanda. Cześć Amanda, dzień dobry.
Dzień dobry.
Amanda jest studentką zarządzania, Amanda jest też mocną działaczką w Kole Naukowym Ekonomistów, zgadza się?
Tak.
Nic nie przekręciłem? Jeszcze dobrze.
Nie, nie.
No i jest z nami Eryk Derkacz. Eryk Derkacz jest studentem logistyki i Eryk, muszę powiedzieć, pisze u nas pracę licencjacką i jest z nami tutaj tylko dlatego, że chce tą pracę obronić. Tak powiedział, że będzie, jeżeli obroni tą pracę, przynajmniej na ocenę bardzo dobrą.
Zgadza się.
Także witamy Cię, Eryku. Mam nadzieję, że wywiążemy się z umowy.
Witam bardzo serdecznie.
No i też chciałbym bardzo serdecznie przywitać panią Anię Sliwoniuk. Dzień dobry. Pani Ania jest tłumaczem języka migowego i reprezentuje Centrum Kształcenia i Rehabilitacji Osób z Niepełnosprawnościami. Mili Państwo, tak słowem wstępu króciutko chciałbym powiedzieć, że czas studiowania, czas studiów jest to okres bardzo fajny, jest to wspaniały czas w życiu każdego człowieka. Jest to czas, w którym poznajemy przyjaciół, poznajemy, no chciałem powiedzieć, poznajemy żony, poznajemy mężów, ale może to zbyt odważnie zabrzmi, poznajemy miłości na pewno. Jest to też czas, w którym, mili Państwo, odbywają się grube imprezy i jest to też czas wydarzeń, które będziemy wspominać przez długie, długie lata. Natomiast jest to też również ten okres w życiu każdego z nas, który powinniśmy poświęcić właśnie na swój rozwój osobisty, na to, żeby zdobywać jak najwięcej nowych kwalifikacji, zdobywać jak największą ilość wiedzy, którą jesteśmy tutaj w stanie Państwu przekazać. No i o tym właśnie, dlaczego warto u nas studiować, dlaczego warto właśnie budować swoje kompetencje, budować swoje kwalifikacje. Chciałbym, żeby nam opowiedziała Marylka.
Dziękuję bardzo za udzielenie głosu. Ja również witam Państwa bardzo serdecznie, witam moich kolegów i, i kochanych studentów. Trudny czas, który myślę, że jednak spędzimy użytecznie. Jeżeli chodzi o kształtowanie kompetencji, to już Państwo doskonale wiecie, że dzisiejsza rzeczywistość stawia przed nami bardzo trudne wymagania. Potrzebujemy szybko nauczyć się różnorodnych umiejętności i to zapewnia nam program zarówno na kierunku logistyka, jak i na kierunku zarządzanie. Myślę, że pan dyrektor potwierdzi, że właśnie trwają prace w komisji do spraw programów studiów, które to właściwie elastycznie cały czas na bieżąco są, są zmieniane, dostosowane do, do, do sytuacji. Staramy się zaproponować studentom jak najbardziej różnorodną ofertę, a jednocześnie nie tracić nic na budowaniu specjalizacji, to znaczy staramy się tak przygotować naszych absolwentów do rynku pracy, aby byli jak najbardziej konkurencyjni. I to nam się w ostatnich latach dobrze ułożyło, dlatego że dzięki funduszom z Unii Europejskiej, dzięki programom między innymi proponowanym dla uczelni przez Narodowe Centrum Badań i Rozwoju, realizowaliśmy projekty stażowe przez ostatnie pięć lat i mam nadzieję, że już za chwilę kolejne konkursy będą przedstawione i będziemy mogli realizować też kolejne projekty stażowe. Te projekty były o tyle ciekawe, że poza tą częścią czysto praktyczną, która pozwalała przez trzy miesiące jeszcze wtedy studentom studiować, właściwie kończyć studia i rozpocząć pracę w firmach, których pewnie nawet czasem nie bardzo od początku, zaraz po studiach mogliby podjąć, podjąć pracę. Wielu studentów po tych projektach zostało zatrudnionych od razu. Nawet mieliśmy takie przypadki, kiedy to w czasie trwania stażu studenci już byli zapraszani do pracy, bo tak dobre wrażenie zrobili na pracodawcach. Te projekty również, co jest bardzo istotne, mają taką część jeszcze bardziej rozbudowującą kompetencje, dlatego że konstrukcja takiego projektu przewiduje, iż można uzupełnić umiejętności studenta o takie umiejętności, które jeszcze nie były rozwijane na studiach. Więc, kochani Państwo, zachęcam bardzo do studiowania na obu kierunkach, jeżeli chodzi o nasz instytut, ponieważ i na logistyce, i na zarządzaniu macie Państwo możliwość dokonywania wyborów, takich, które pozwalają Wam budować bardzo unikalny zestaw kompetencji i taki bardzo mocny zestaw kompetencji, który pozwoli Wam dobrze poruszać się na rynku pracy i również na tym rynku pracy przyszłości, to znaczy nasze programy, nasze propozycje dla studentów nie są tylko na, na dziś, na tą chwilę. Staramy się to budować tak, aby też pozwalały Państwu odnaleźć się na, na rynku pracy w przyszłości, żebyście, żeby dać Wam taką bazę do tego, żebyście mogli zgodnie z własnymi życzeniami kształtować swoją karierę zawodową. To chyba tyle z mojej strony. Nie wiem, czy jeszcze jakieś...
No i też tutaj chciałbym powiedzieć, chciałem Państwu przekazać, no, Wam, moi drodzy, taką informację, że budowanie tych kompetencji u nas w Instytucie odbywa się w bardzo ciekawych, bardzo nowoczesnych warunkach i na dowód tego chcielibyśmy Wam pokazać również naszą bazę dydaktyczną. Teraz proszę o odpalenie tego naszego filmiku promującego nasz Instytut.
A teraz mieszkam w Siedlcach.
I'm here for, for Erasmus and I really love Poland.
Actually, Erasmus just uh, gave me one present because we know lots of friends in all of the world.
Bardzo dziękuję za materiał. Pomimo tego, że tutaj według widzieliśmy, jak on się tnie, mam info, że było ok. No właśnie, to studiowanie u nas na, naszej, na naszym uniwersytecie, na naszym wydziale, w naszym instytucie odbywa się moim zdaniem w jednym z bardziej atrakcyjnych budynkach, jeżeli chodzi w ogóle o studiowanie w Polsce, prawda? Bo jest to infrastruktura nowoczesna, infrastruktura wyposażona we wszelkiego rodzaju udogodnienia dla osób ze szczególnymi potrzebami. No i też dzięki temu możemy przyjmować wielu, wielu studentów. No i tutaj właśnie studi- możemy studiować u nas na logistyce i na zarządzaniu. Ta logistyka, mili Państwo, jest takim no dosyć ciekawym kierunkiem, cieszącym się od lat dużym powodzeniem. No i Panie Adamie, w czym tkwi sukces tej logistyki?
No ja myślę, że we wszechstronności przede wszystkim, to znaczy, że logistyka obejmuje różne dział- obszary działalności gospodarczej. Ta wszechstronność jest jej podstawowym atutem. Poza tym, proszę Państwa, uważam, że także nie bez znaczenia jest to, że jest to dziedzina wiedzy z przyszłością. Dlaczego ta przyszłość jest tutaj taka istotna i ważna? Przede wszystkim, proszę Państwa, jeżeli się zastanowimy przez chwilę, może na początek, czym jest logistyka? Logistyka jest to zarządzanie przepływem dóbr. To właśnie często podkreślam studentom. Kolejna rzecz, mianowicie dlaczego ta logistyka jest tak popularna. Przede wszystkim, proszę Państwa, nasz region tutaj jest takim zagłębiem firm transportowych, transportowo-spedycyjnych. Szacuje się, że tutaj na tym rejonie Siedlec, Łukowa, Łosic, Węgrowa, Garwolina działa ponad dwieście czterdzieści firm transportowych i to głównie świadczących spedycję międzynarodową, czyli można powiedzieć, że taki region na wschodzie Polski, ale bardzo połączony ze światem. Kolejnym obszarem, w którym znajdują pracę absolwenci naszego kierunku, to myślę, że jest także, są także zakłady przetwórstwa rolno-spożywczego. Tutaj mam na myśli mleczarnie, mam na myśli zakłady właśnie, które zajmują się tym przetwórstwem, ale także, proszę Państwa, handel. Logistyka to także handel, wymiana towarowa. Te obszary właśnie stanowią potem miejsce pracy naszych absolwentów. W kontaktach z absolwentami właśnie podkreślają, że Nigdy nie sądzili, że będą pracować w tym obszarze, a ponieważ ta wszechstronność logistyki im to właśnie umożliwiła. Kolejna rzecz, proszę Państwa, gdzie można znaleźć pracę po takim kierunku jak logistyka? W firmach kurierskich. Ta sytuacja epidemiologiczna pokazała, że te firmy kurierskie tak naprawdę pozwoliły przetrwać handlowi, przetrwać, zaopatrzyć ludzi w niezbędne produkty. Kolejnym takim aspektem to centra dystrybucji, powierzchnie magazynowe. Proszę Państwa, ten region nasz, chociażby przez to, że w przyszłości wiemy już, że powstanie autostrada, wiemy, że powstanie droga ekspresowa, myślę, że takie skrzyżowanie tej drogi ekspresowej z autostradą w miejscowości Łukowisko ma szansę w przyszłości stać się takim drugim Strykowem. I są to plany nie aż tak odległe, bo dwudziesty trzeci, dwudziesty czwarty, piąty rok. Myślę, że tutaj ten region ma szansę właśnie na rozwój w tym kierunku, w kierunku dystrybucji, w kierunku zaopatrzenia, magazynowania, ale także i produkcji. Kilka słów chciałem powiedzieć o kierunku naszym studiów. Otóż studia licencjackie trwają trzy lata. Tam można jeszcze po pierwszym roku, tutaj to co powiedziała Marylka, profilować sobie właśnie to kształcenie poprzez wybór specjalności, modułów, takich jak zarządzanie procesami logistycznymi, takich jak logistyka w przedsiębiorstwie. Jest też możliwość kontynuowania studiów na kierunku logistyka na drugim stopniu. Po tych trzech latach można jeszcze właśnie kontynuować na studiach magisterskich i tam też jest wybór dwóch specjalności: logistyka transportu międzynarodowego, a więc niejako specjalność nakierowana na specjalność regionu i kolejna, którą planujemy już wprowadzić od tego roku, mianowicie logistyczna obsługa branży e-commerce. E-commerce, czyli handlu, między, handlu internetowego. Myślę, że to wszystko spotka się z akceptacją po stronie studentów i z akceptacją rynku, bo takie sygnały też mamy. I chciałem też, proszę Państwa, zachęcić do tego, że podczas studiów na kierunku logistyka istnieje także możliwość rozwijania swoich umiejętności, swoich zdolności w kole logistycznym.
No właśnie tutaj chciałbym zapytać,
My działamy w tym kole logistycznym, mówię my, ponieważ jestem opiekunem tego koła, właśnie w takich trzech aspektach. Może obecnie jest to ten pierwszy aspekt ciężko zrealizować, ale wcześniej Był bardzo takim cieszącym się zainteresowaniem. Odwiedzaliśmy przedsiębiorstwa, których, których...
Panie doktorze, może o kołach naukowych, jak już do nas dołączą, dobrze?
Dobrze, dobrze.
Studenci, ich zainteresujemy na pewno. Bo tak patrzę, że czas nie nas goni.
Dobrze, wobec tego jeszcze raz serdecznie zachęcam do studiowania na kierunku logistyka.
Chciałbym właśnie zapytać studentów, jak, jak
Wszechstronność i możliwość wyboru to główny atut tego kierunku. Dziękuję.
właśnie Eryk, ty jesteś studentem logistyki, prawda? Ja oczywiście żartowałem, nie jesteś tutaj po to, żeby zaliczyć i napisać tą pracę magisterską, licencjacką i ją obronić. Jesteś tutaj po to, żeby zachęcić, ponieważ mówiłeś, że ci się tu podoba. Mam nadzieję, że nie ściemniałeś nam.
Zgadza się, tak, jestem tutaj, bo mi się podoba, nie ściemniałem. Przede wszystkim dlatego, że to jest jeden z nielicznych kierunków, który można przełożyć na życie codzienne i naprawdę ułatwia życie codzienne. Poprzez planowanie chociażby różnych takich drobnostek, no to bardzo ułatwia. I to jest naprawdę fajny kierunek, bo można wiele ciekawych rzeczy i praktycznych przede wszystkim się dowiedzieć.
Amanda, a powiedz mi, a studiowanie zarządzania też nam ułatwia życie, czy, czy nie?
Oczywiście, że tak. Zacznę może od tego, że na studiach licencjackich byłam na zarządzaniu i obecnie jestem już na ostatnim roku studiów magisterskich i również na zarządzaniu. Nie zmieniłam tego kierunku. Wybrałam właśnie kierunek zarządzanie, ponieważ gdy skończyłam liceum, nie miałam jeszcze sprecyzowanego pomysłu na swoją przyszłość, a wiedziałam, że studia na tym kierunku mają właśnie charakter uniwersalny. Nie oznacza to, że absolwent tego właśnie kierunku z powodzeniem może później znaleźć sobie pracę w firmach o dowolnym profilu. I kierunek zarządzanie, co najważniejsze, nie ogranicza, lecz szeroko otwiera drzwi do przyszłości. A co najważniejsze jest to dla absolwentów kierunku zarządzanie, że zawsze jest duże na nich zapotrzebowanie.
No i właśnie tej przyszłości, prawda? Ta przyszłość, która przed nami y, może być wszędzie tak naprawdę. Ta przyszłość połączona z przestrzenią, która nas w zasadzie, no teraz trochę granice nas ograniczają i ta pandemia nas trochę ogranicza, natomiast y, studiowanie czy logistyki, czy zarządzania pozwala nam również na udział w projektach i udział w programach międzynarodowych. Jednym z nich jest Erasmus plus. Ola, tutaj ty jesteś opiekunem, prawda? Osób wyjeżdżających i przyjeżdżających. Powiedz mi, jak jest z zainteresowaniem, jak nas widzą studenci, którzy do nas przyjeżdżają i jak oceniają te wyjazdy nasi studenci?
Mhm. Zgadza się. Moi drodzy, studiowanie to nie tylko właśnie wykłady i ćwiczenia czy nauka, ale to także szereg innych inicjatyw, takich chociażby jak Erasmus plus.
I jesteśmy dumni z tego, że w naszym instytucie, mogę śmiało powiedzieć, słuchajcie, że nasz instytut jest jednym z aktywniejszych instytutów, jeśli chodzi o wymianę międzynarodową na całej uczelni, ponieważ z roku na rok coraz więcej studentów i najwięcej w skali całego uniwersytetu przyjeżdża właśnie na nasz wydział, na nasz kierunek, na kierunek zarządzania, na kierunek logistyka, a także najwięcej w skali całego uniwersytetu studentów naszych bierze udział w wymianie międzynarodowej i studiuje tak naprawdę na całym świecie, w wielu różnych zagranicznych ośrodkach. Aktualnie, słuchajcie, mimo że mamy czasy pandemiczne i wydawać by się mogło, że ta wymiana międzynarodowa jest dość trudna, ale nic bardziej mylnego, ponieważ aktualnie bardzo liczna grupa studentów międzynarodowych studiuje u nas w naszym instytucie. Są to studenci, słuchajcie, z Francji, z Hiszpanii, z Turcji, z Włoch i obserwujemy, że z roku na rok tych studentów jest coraz więcej. I tak samo nasi studenci aktualnie przebywają w Finlandii, w Czechach, także jesteśmy z tego, jesteśmy z tego bardzo dumni i mamy nadzieję, że cały czas ten trend wzrostowy będzie się utrzymywał, moi drodzy, bo tak naprawdę studia to jest najlepszy czas na tego typu inicjatywy, ponieważ no, później w momencie, gdy, gdy mamy prozę życia codziennego, gdy mamy troskę o rodzinę i o pracę zawodową, nie będziemy mieli możliwości, żeby spędzić semestr czy chociażby praktyki trzymiesięczne odbyć właśnie w środowisku międzynarodowym, które de facto tak naprawdę są samofinansujące się, ponieważ otrzymujemy stypendium na spędzenie tego semestru i na studiowanie w międzynarodowym środowisku. Nie wspominając już o tym, jak wspaniale to wygląda w C V, tak jak ważny jest to wpis do C V, że dana osoba studiowała czy brała udział w programie Erasmus plus. Także ja serdecznie zachęcam do tej inicjatywy, ale nie jest to jakby jedyna inicjatywa, jaką prowadzimy w naszym instytucie. Staramy się, żeby nasza oferta edukacyjna była jak najbardziej urozmaicona i jak najbardziej bogata i tak samo bardzo dużą uwagę przykładamy do internacjonalizacji, również tutaj dla naszych studentów regularnych, nawet nie, nawet nie będąc stypendystą programu Erasmus plus, mają Państwo możliwość studiowania w języku angielskim. To jest chociażby poprzez kierunek w języku angielskim, który jest u nas dostępny, ale także przedmioty w języku angielskim, nawet na, na studiach stacjonarnych i niestacjonarnych, studiując zarządzanie czy logistykę, będą Państwo mieli kierunek, będą Państwo mieli przedmioty w języku angielskim bądź rosyjskim do wyboru. Ponadto, moi drodzy, staramy się współpracować z różnymi podmiotami z otoczenia tutaj naszego lokalnego rynku biznesowego i, i poprzez różnego rodzaju wizyty studyjne, seminaria terenowe w czasach przedpandemicznych, a współcześnie ma to wymiar warsztatów online przy udziałem, przy udziale właśnie firm, chociażby Tak jak tutaj pan Eryk Derkacz miał ostatnio możliwość brania udziału w seminarium prowadzonym przez firmę D H L. Także jesteśmy z tego bardzo dumni i tutaj staramy się, aby, aby ten czas spędzony na studiach przez Państwo był tak naprawdę takim czasem aktywnym i urozmaiconym i dawał Państwu możliwość do zdobycia jak największej, jak najliczniejszych, jak najlepszych kompetencji. O tych kompetencjach też będziemy dzisiaj jeszcze mówić w kolejnej odsłonie, odsłonie o godzinie dziesiątej, gdzie pan Dominik Cudny będzie opowiadał o programie Gotowi do pracy i mam nadzieję, że tutaj też Państwa zainteresujemy tym, w jaki sposób zdobyć te kompetencje, kompetencje potrzebne do, do pozyskania wartościowej pracy. I na to zapraszamy o godzinie dziesiątej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Szanowni Państwo, okres studiowania, tak jak już na wstępie wspomnieliśmy, jest to wspaniały czas. Na pewno Amanda, na pewno Eryk mogą to potwierdzić, ponieważ no, na pewno część z tych waszych różnych imprez, różnych zdarzeń nie jest do opowiadania gdzieś na żywo w trakcie dni otwartych. Pewne rzeczy mogą być delikatnie wstydliwe, <laughs> zakładam, ale na pewno są to rzeczy, które będziecie wspominać przez lata. Studiowanie jest to też okres, w którym też, tak jak Maryla i Ola powiedziała, jest to okres, kiedy budujemy te swoje kompetencje. Adam powiedział o logistyce jako tym kierunku przyszłościowym. My moglibyśmy o tej swojej ofercie i o możliwościach, jakie daje studiowanie, opowiadać i opowiadać, natomiast nie o to chodzi. My tutaj przyszliśmy poopowiadać Wam w dużym skrócie. Jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszamy Was do nas na studia, odwiedzajcie nasze strony, nasze fanpage na Facebookach i mam nadzieję, że widzimy się z zdecydowaną większością z Was już w październiku w murach naszej uczelni i widzimy się w sposób już bezpośredni, nie za pomocą monitorów, kamerek, mikrofonów. Także ja za dzisiaj bardzo dziękuję. Dziękuję Wam, moi drodzy koledzy i koleżanki, za wzięcie udziału w tym wydarzeniu i dziękuję przede wszystkim Wam, mili uczniowie. Przybywajcie do nas i uczmy się razem, studiujmy razem. Wszystkiego dobrego. Bawcie się. Cześć.
Dziękujemy.
Dziękujemy, do zobaczenia.
Dziękujemy.
Do zobaczenia.
Dziękuję. Do zobaczenia.